Niezwykle miło pana widzieć, jak pan zareagował na zaproszenie do Sopotu.
Proszę pana, zareagowałem z przyjemnością.
Wiem, że to pytanie dziś padało wielokrotnie, ale trzeba jakoś zacząć rozmowę. Jakoś trzeba rozmowę zacząć.
Ja jestem też za tym, tak. <laughs>
A co pan pomyślał sobie, jak dowiedział się, żeby zaśpiewać z Edytą Górniak Dumkę na dwa serca?
Jak zwykle się ucieszyłem. Edyta jest świetną artystką, to jest diwa, nasza polska, wspaniała, e, świetnie śpiewa, zawsze się pięknie ubierze i w za duże szpilki, żeby być wyższą ode mnie. <laughs> No nie, no z, e, poważnie rzecz mówiąc, e, pozdrawiam moją koleżankę Edytę Górniak.
A jak pan wyobraża sobie ten występ? To będzie występ jak za dawnych lat, czy będą państwo chcieli go jakoś odświeżyć i na przykład nową linię melodyczną do tego dać, lekko zmienioną?
Nie, linia melodyczna jest kultowa, myślę. To jest piękna słowiańska kompozycja, odkryta przez ludzi i, i odsłaniająca prawdę o naszej długości, szerokości geograficznej. To nie przypadkowo, że te słowiańskie nuty poruszone działają w taki sposób i że to była piosenka, która była podobno najdłużej na wszystkich listach przebojów w Polsce. Bo w tym miazmacie różnych anglosaskich przebojów nagle znalazła się rzecz, która jest oryginalna. Bardzo oryginalna i jest, która jest wielką naszą siłą i która mogłaby być, mało tego myślę, um, eksportowana.
A czy przy tworzeniu tego utworu ludzie stawiali, że to będzie hit? Jakie mieli podejrzenia co do tego utworu? Bo często jest tak, że z tymi wielkimi hitami jest tak, że nikt na nich nie stawiał. Jak było tu?
E, ci, którzy e, nas wynajmowali i nam za to płacili, nie stawiali. <laughs> Jeżeli wiecie, co mam na, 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 na myśli. To, e, e, przynajmniej tak mówili. Mówili, nie, wiesz, to przebój wielki nie będzie, bo to muzyka filmowa, to nie sprzeda się za bardzo, ale może zrobimy nowy teledysk.
Okej, i jak później odbili się od tych swoich słów, czy po prostu zamilkli?
<laughs> Udawali, że tego nie mówili.
A, to tak często bywa, nie? To częsta taka metoda, że coś się powie, a później się udaje, że się nie mówiło.
Nie, proszę Państwa, to jest tak jak w życiu. Ja, ja się nie skarżę, nie narzekam, tylko po prostu opowiadam to jako anegdotę, bo yy, mm, należy kierować się zawsze z swoim, swoim gustem, wyborem, instynktem, jeśli chodzi o rzeczy dotyczące muzyki, sztuki w ogóle, zresztą wszystkiego. Bo w życiu jest najważniejsze życie. A, a mm, nawet największa pasja, taka jak muzykowanie i muzyka, jest tylko jego częścią.
Ten utwór ma już swoje lata. Jak przez te lata wyglądała pana relacja z panią Edytą?
Zawsze bardzo dobrze.
Czyli rozumiem, że gdzieś tam mają zawsze państwo jakiś kontakt, ten kontakt się nie urwał, on jest życzliwy.
Tak, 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 tak. No myślę, że e, oboje mamy dla siebie szacunek e, i dobrze się traktujemy.
A czy jest w planach może coś nowego, żeby coś wspólnie zrobić? Jak pan się na to zapatruje?
Nie rozmawialiśmy o tym, ale może będziemy mieli okazję w Sopocie.
No to tego państwu życzę. Ile prób uda się zrobić przed Sopotem? Bo pani Edyta bardzo zajęta jest.
E, no jest, e, e, jest parę prób, które odbędziemy na pewno.
No to w takim razie przyjdę, zobaczę, posłucham już przed ludźmi, bo to na pewno będzie wielki spektakl. Jest, są duże oczekiwania co do tego występu. Czuje pan to?
E, co do tego, do Dumki?
No to oczywiście, że tak. Ludzie na to czekają. To jest zapowiadane, zapowiadane, zapowiadane. Emocje są budowane. Czuje pan to?
Cieszę się, cieszę się, bo wszystko, co robię, jest dedykowane tym, którzy chcą towarzyszyć mojej wyobraźni, moje, mojemu zmysłowi artystycznemu. To jest coś, co jest dane, nie zadzieram z tego powodu nosa, uważam, że to bzdura zadzierać nosa z powodu jakiegokolwiek talentu, jaki się ma, a każdy z nas jakiś ma. Trzeba za niego podziękować, dobrze go wykorzystać i tyle.
Czyli rozumiem, że nie lubi pan gwiazdorzenia, że gwiazdorzenie pana odraża.
Nie chodzi o gwiazdorzenie, chodzi o yy, rozsądek.
A dużo tego rozsądku w showbiznesie pana zdaniem jest?
Zależy od inteligencji.
<laughs> Lubię to pana odbijanie, lubię to pana odbijanie. To ostatnie pytanie takie może okaże się ciekawostką. Czy do Dumki na dwa serce od razu był brany pod uwagę pan i pani Edyta, czy to był inny skład?
Słyszałem, że były jakieś inne składy brane pod uwagę, ale ostatecznie zaproponowano to, dowiedziałem się o tym po latach dopiero, zaproponowano to, jak mówiono, szukano dwóch dużych głosów, które zaśpiewają taki duet, no i znaleziono go w nas.
A kto był jeszcze brany pod uwagę? To było na miejsce pana, czy na miejsce pana Edyty?
Słyszałem, że to miała śpiewać na początku e, Iza Skorupko i e, Ania Jurksztowicz.
A z mężczyzn pan był od razu brany pod uwagę, czy są jakieś informacje z miasta, że...
Podobno na początku nie było to, nie było to brane pod uwagę, żeby to był duet.
A, to ciekawostka prawdziwa. I pan od razu był brany pod uwagę, jak powiedzieli, że to duet?
Podobno tak.
No i dobrze, dziękuję bardzo. Wszystkiego dobrego.
Cześć.
Do zobaczenia.
Wszystkiego dobrego.